Cześć, witam. Jestem na dorocznym spotkaniu z Nicponiem, czyli Bartkiem. Wprawdzie się odwlekło trochę, bo zawsze się spotykamy zimą, a teraz się spotykamy ym, latem, ale za to w takich pięknych okolicznościach przyrody.
Zimą.
Andrzej, który filmuje, na pewno te rośliny tam tutaj jest. No i za chwilę obejrzycie tę u, uroczą chwilę, na którą wszyscy bardzo czekają, czyli będziemy się wymieniać prezentami.
Centami.
W, w tym filmie nagram, nagramy to, co Bartek mi przygotował, a następny i ukaże się na moim kanale, a następnie będzie to, co ja przygotowałam dla Bartka, więc zaczynamy. I oglądajcie i zazdrośćcie.
Tak. W tym roku mamy taki jakby kumulację, bo się wymieniliśmy zdalnie w, po nowym roku. Wymieniliśmy się zdalnie, bo pogoda nam nie pozwoliła, nie pozwoliła się nam spotkać. No ale co się odwlecze, to nie uciecze. Przyszedł piękny maj, trzeba się spotkać. Zupełnie inna atmosfera się spotkać latem niż zimą. Też ma to swój urok, no ale nie mogło zabraknąć tradycyjnej wymianki.
Zupełnie. Mhm.
Dlatego, Aniu, w twoje ręce przekazuję tę drobną paczuszkę.
Drobną paczuszkę, a wiecie, ile ona waży? Ta drobna paczuszka, już poznajecie y, tą y, z Muzeum Van Gogha torebkę, a ja teraz postawię je, ją tutaj między Bartkiem a mną, będę wyjmowała jej zawartość, a Bartek będzie mm, komentował. Może y, opowiem małą anegdotę, bo idąc tutaj dzisiaj na spotkanie, weszliśmy przez przypadek z Bartkiem w tym samym czasie do tej samej księgarni, a to była księgarnia Arsenał. I ja miałam w, w ręce karteczkę z wypisanymi tytułami książek, które w tym Arsenale zamierzałam kupić. Bartek brutalnie mi tę kartkę wyrwał, wyrwał, no i zaczął krążyć po półkach, między półkami z tą kartką.
Tam brutalnie.
Więc może się trochę domyślam, co jest w tej torbie, al, albo może nie, ale będzie to ogromna dla mnie radość. Po tej anegdocie, Bartku, przystępuję do wyciągania.
Tak. Pierwszą książką, którą cię zaskoczę z twojej listy, to proszę, Małgorzata Koroniewicz-Hupajło. Kobiety w czarnych krynolinach. Emancypacja kobiet. Proszę, książka.
Emancypacja kobiet. Kobiety w czarnych krynolinach chodziły w Polsce po upadku Powstania Styczniowego, dlatego tak się to nazywa. Powstał nawet wiersz i pieśń pod tytułem Czarna sukienka. Dlatego bardzo się cieszę, że się domyśliłeś, że marzę o tej książce i że chciałabym mieć, bo my z Bartkiem nadajemy na, w trzecim wymiarze, na różnych falach i wiemy, co nas może zainteresować.
Tak.
Bar, bar...
O, no właśnie.
No.
Tak samo Bartek jak i ja oglądamy kanał Zabukowana Doroty.
Zabuko... Którą pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Dorotę.
Pozdrawiamy Dorotę.
I y, ostatni film Doroty dotyczył tej właśnie książki, czyli Pustynia Tatarów, napisanych przez y, Dino Buzzatiego, włoskiego pisarza. Y, I Dorota tak y, zachęcająco o tej książce opowiadała, że oczywiście oboje zapragnęliśmy ją mieć i to jest właśnie Pustynia Tatarów.
Tak. Tak. I Doroto, gdybyś kiedyś była w Poznaniu, w tym samym terminie co ja, to daj znać, bo trójca jakby się spotkała, byłoby naprawdę udane spotkanie.
To by było takie, Doroto, spotkanie, że ta kawiarnia by nie przytrzymała. No ale <laughs> byłoby naprawdę wspaniale. O, właśnie. Następna to jest Annie Ernaux, Życie zewnętrzne, czyli kolejna książka noblistki. I Bartek w tej właśnie księgarni, to jest wydane, wydanie Czarnego. Na wszystkie książki Czarnego była dwudziestoprocentowa promocja i tu była wielka kartka z napisem dwadzieścia procent. Nie wiem, dlaczego oni tak niszczą te okładki, prawda?
Tak.
Więc spodziewam się wspaniałej lektury.
I to też jest informacja dla tych, którzy boją się księgarni małych, niezależnych, że oni też mają promocję na książki, że nie trzeba koniecznie szukać w tych wielkich molochach.
Bardzo mądrze Bartek powiedział, że małe księgarnie też mają y, takie promocje, tak jak tu, dwadzieścia procent na książki z Czarnego. Także rozglądajcie się w swoich lokalnych.
I te książki podpatrzyłem u Ani e, z jej listy, tajemniczej kartce.
Na mojej tajemniczej kartce.
Nie, że wyrwałem, bo to był fake news. To był fake news. Nie wierzcie we wszystko, co widzicie, co słyszycie. <laughs> Po prostu podstępem. Podstępem mi się udało te książki zdobyć.
O! To jest książka y, y, Japończyka.
Japończyka. Czytałeś.
Tak.
Oczywiście, że czytałeś. Tak myślałem, że czytałeś, ale mówię, a, dam, e, dam szansę.
Y, y, ale nie, czy on jest, czy on jest Koreańczykiem?
E, tak, Korea, jest Japończykiem, ale główny bohater jest Kore- Japończykiem, ale koreańskiego pochodzenia.
Nie, Japończykiem. Pochodzenia. Y, wspaniała.
Świetna.
Świetna. O tajemniczym mężczyźnie, który przybywa do tajemniczego miejsca, nikt go nie zna, tam swoje życie nowe rozpoczyna.
Zaczyna, zakochuje się.
Tak, po latach się okazuje, że
Tożsamość była zupełnie inna tej osoby.
zupełnie inna. Oj, z jaką przyjemnością przeczytam ponownie tę książkę.
Tak.
Także y, takie bumerangi książkowe też są wspaniałe.
Tak, może, może, bo to jest chyba ponownie wydana ona, bo ona została teraz wydana w ubiegłym roku, więc może czytałaś wcześniej ten, ten, ten...
Być może, ale na pewno mi się to kojarzy, skojarzyłam sobie tytuł.
E, tak, tak, naprawdę bardzo, bardzo mi się podobała.
Polecamy, tak?
Polecamy.
No, tradycy-, tradycyjne znaczniki.
Znaczniki.
Tak, a przepraszam, ale to o, letnia wersja, dobrze.
Letnia wersja. I w kolorach, jakie lubię.
O, no tak.
Słucham.
O, Deborah Eisenberg, Twoja kaczka jest moją kaczką. Są to naprawdę niesamowite opowiadania. E, ja to traktuję jak opowiadania, ale jest w tym coś bardziej, jakby to powiedzieć. Jest to jak rozmowa z kimś bardzo wnikliwym, inteligentnym, bardzo takim e, dociekliwym, ale nie wścibskim, e, zwracającym uwagi na takie pozorne szczegóły, które nam się, e, które nam się podobają.
Mm. Macham paluszkiem, bo pani z kawiarni tutaj podchodzi do naszego stolika. Słuchamy.
E, Chciałam się z Państwem pożegnać, bo ja kończę zmianę i będzie moja koleżanka Kalina. E, Także dziękuję za wizytę.
O, dziękujemy bardzo.
My dziękujemy, a przy okazji powiemy, że jesteśmy w kawiarni restauracji pod wspaniałym nazwą Ja Brzoza przy ulicy Żydowskiej dwadzieścia dziewięć w Poznaniu, którą to kawiarnię absolutnie polecamy.
Polecamy.
Dziękuję bardzo.
My dziękujemy.
Dziękuję. Czy pani jest autorką? Nie.
Nie.
Nie, my jesteśmy youtuberami.
Aha.
No.
Y, mogę pani podarować y, moją wizytę. Oj, przepraszam.
Bardzo chętnie.
Y, przepraszam was za zamieszanie, ale wyjmę moją wizytę.
Uroki sławy.
<laughs> Y, tak, to jest moja e, wizytówka, to jest mój kanał Czytam i Piszę.
Super. Dziękuję pani bardzo.
Filmik się ukaże właśnie na tym kanale. O, teraz panią Kalinę. Y, y,
Ja jestem Ania.
Ania.
Ania?
Kalina
Tak, ja jestem Ania.
Ania, Ania.
jest następna.
Więc panią Anię teraz filmujemy. Pani Ania jest bardzo sympatyczna. Jeszcze raz zapraszamy do restauracji Ja Brzoza.
Zgadza się. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Dziękuję.
Kontynuuj.
No i co mogę powiedzieć? Jak na pewno ci się spodoba, bo to jest coś w twoim klimacie. E, jest e, i też e, z niszowego wydawnictwa. E, nie,
Cyranka.
Cyranka. No.
Tak, no.
Ostatnio polecałaś i tak się tak zastanawiałem się, czytałaś, nie czytałaś, ale, ale, ale powinno ci się spodobać.
Tak. Nie czytałam, nie czytałam. Cyranka. I jeżeli ty tak twierdzisz, to na pewno mi się spodoba.
E,
O! Coś bardzo, no wiadomo, Bartek z Holandii to musi...
to kwiata, kwiat, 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 kwiat dalia, Bristol Stripe.
E, kwiata. A.
E, musisz posadzić bulwę i ci dalia piękna wyrośnie.
Y, da, Dalia, czyli Georginia.
Będzie siedziała na ogrodzie, czytała. Może.
U nas y, na Zabuga mówimy Georginia.
Georgijka.
A tutaj dalia. Kocham te kwiaty. Dalie, piwonie. Kocham, naprawdę kocham. Ło! Ja cię. Znowu y, symbolika Van Gogowska.
Tak, herbata.
Sunflower. Herbata. Nie będę otwierała, bo
Nie, herbata zielona sypana.
no, y, wspaniała. Uwielbiam herbaty. Kocham herbaty. Y, tu jeszcze więcej znaczników. Tu y, magnesik z Van Gogha.
Słoneczniki, tak.
O, i coś, coś do herbaty.
Coś słodkiego. Tak.
E, holenderskie stroopwafels, czyli takie typowe przekąska do kawy, słodycz, wafelki z, z karmelem pomiędzy.
Aha, szek. Wafelki z karmelem pomiędzy. A to to chyba nie są wafelki z karmelem.
Ser. Ser z musztardą.
Ser z musztardą. On już jest postaro-, posmarowany musztardą?
Rarytas. Już posmarowany musztardą.
Jej, tak widzę.
Musztardowo-koperkowy.
Och, musztardowo-koperkowy. No tak.
Bardzo dobry.
No Holendrzy mają yy, dziesiątki czy nie setki gatunków serów.
Tak, mnóstwo, mnóstwo.
Więc dobrze. A to co? A!
I gadżet, który, bez którego e, nauczycielka języka polskiego no nie może się obyć.
Nie może się obyć, ale to jest gadżet y, mojego dzieciństwa, bo to jest długopis wielokolorowy.
Tak.
A zaraz się udamy z Bartkiem do Muzeum y, P R L-u, więc zapewne tam będą, y, podejrzewam, też takie podobne gadżety.
P R L.
Czyli Bartku, jak zwykle bardzo Ci dziękuję. Wszystko jest dla mnie zaskoczeniem, a nawet jeżeli nie jest zaskoczeniem, to i tak, no to i tak jest miło dostawać wszelkie prezenty. To odsunę na razie na chwilę. Także jak widzicie, wymieniliśmy się z Bartkiem prezentami. Całuski będą poza kamerą, żeby YouTube nie wyłączyło, ale no, nasze spotkania są tradycyjne i
I mnóstwo historii. O, nagadaliśmy się, o jene, przez dwie godziny najpierw.
mamy sobie tyle do... Tak, tyle mamy sobie do powiedzenia zawsze, że, że, no, że z niecierpliwością już czekam na kolejne takie spotkanie. Także dziękuję Wam, komentujcie i do zobaczenia.
Cześć.